Dzień dobry, witam wszystkich w Ekwadorze, witam wszystkich w Quito. Zwiedzanie zaczynamy od wzgórza, na którym postawiony jest czterdziestometrowy pomnik Matki Boskiej, która góruje nad całym miastem. Samo miasto ma sześćdziesiąt kilometrów długości, jest ono położone w dolinie, więc jest dosyć długie, takie rozlewające się, ale dość wąskie.
Why you wanna treat me this way?
Zwiedzanie Quito, czyli stolicy Ekwadoru, zaczynamy od jego takiego starego miasta, czyli od części kolonialnej, gdzie zachowały się jeszcze z czasów hiszpańskich takie bardzo ładne budynki. Oczywiście byli to konkwistadorzy, którzy tutaj wymordowali ludność, e, i zajęli sobie te tereny, ale pozostawili po sobie bardzo ładne budowle, na przykład taki pałac prezydencki czy pałac arcybiskupi, znajdujący się na wielkim placu. Budynki w stylu kolonialnym charakteryzują się tym, że od przodu wydają się takie biedne, a wchodzi się do środka, zawsze jest jakaś fontanna, zawsze jest tak już zrobione to na bogato. E, Wywodzi się to z Andaluzji, z czasów, kiedy jeszcze Hiszpanią rządzili Arabowie przez siedem wieków. E, I to od nich zaczerpnięto te pomysły i ten cały styl kolonialny.
Jesteśmy w tym momencie na równiku, w miejscu, które nazywa się Mitad del Mundo, czyli dokładnie na środku świata. Teraz do Was mówię z półkuli północnej, a przejdę tutaj parę kroków. Właśnie w tym momencie tutaj jest ta linia, która wyznacza równik. E, mówię do Was z półkuli południowej. Co istotne, to równik to nie jest tylko taki jeden punkt, taki jeden pasek, który znajduje się na globie, ponieważ to jest taka zona, taki pas, który ma szerokość prawie jedenastu kilometrów. I to nie jest tak, że dziesięć metrów od idealnie punktu zero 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 niektóre zjawiska, które są zauważane na równiku, się już nie pojawią. Nie, to właśnie na tym pasie jedenastu kilometrów te zjawiska będą występowały, ale czasami potrzeba, żeby wyznaczyć dokładnie punkt, który ma zero stopni, zero minut i zero sekund, i to właśnie jest ten punkt, na którym teraz się znajdujemy. Dotarliśmy do celu naszej dzisiejszej podróży, czyli do wulkanu Cuicocha. Jest to kaldera, wewnątrz której osadziła się latami woda, ponieważ tutaj nie było wybuchu w nowożytnych czasach. Tutaj jeszcze takie stożki wulkaniczne się porobiły, które wyglądają jak takie wysepki na środku tego jeziora. Coś niesamowitego.
Jesteśmy właśnie za miejscowością Baños, zaraz będziemy tutaj jeździć kolejką e, przy dżungli pierwotnej. Niesamowite, w końcu zobaczymy dżunglę amazońską. Fakt, że tylko jedziemy na jej skrawek, ale będzie to na pewno jakieś fajne nowe przeżycie. Teraz kolejny przystanek w dżungli pierwotnej, idziemy na Pailon del Diablo, jest to taki wielki wodospad, tam trzeba troszeczkę zejść do tej dżungli, więc będziemy się teraz przedzierać, chociaż tam jest wytyczona ścieżka, bo normalnie jeżeli chciałoby się chodzić po dziko po dżungli, to trzeba by mieć maczetę, przedzierać się, ale tutaj idziemy już wytyczoną ścieżką, potem jeszcze jakiś most wiszący, więc zapowiada się super. I to jest właśnie Pailon del Diablo. Świetne jest to, że jest to w takiej dolinie i nad nią unoszą się takie chmury, w ogóle jest tu niesamowicie, cały czas pada deszcz, co dodaje klimatu, coś cudownego.
Jesteśmy teraz przy dżungli wtórnej, czyli takiej, którą stworzył człowiek, dokładnie jeden człowiek, oczywiście tam z pomocą innych osób, ale to był jego pomysł, takiego księgowego, który tutaj parędziesiąt lat temu, gdzie nie było nic, kompletnie sucha ziemia, stworzył dżunglę, posadził tutaj drzewa, rośliny, którym groziło wyginięcie, a teraz znajduje się tu cudowny ekosystem, który właśnie będziemy odwiedzać. Ale dla niewprawionego oka to w ogóle nie widać różnicy między normalną dżunglą pierwotną a wtórną. Jak to w dżungli oczywiście musiało zacząć padać. Jesteśmy teraz w takim rezerwacie, w takim zoo, w którym znajdują się zwierzęta odratowane z jakiegoś nielegalnego handlu, z cyrków. Są to zwierzęta, które już sobie na wolności nie poradzą, bo miały za dużo kontaktu z człowiekiem i za bardzo na nim polegały. My przez to, że tu przyszliśmy, wspomagamy je poprzez bilety, poprzez jakieś dotacje i one przez to mogą tutaj sobie żyć, dożyć swoich dni spokojnie, a nie już w jakichś cierpieniach. Dzisiaj kolejny ciekawy dzień. Jedziemy na wulkan Cotopaxi, na który będziemy wchodzić, nie na sam szczyt, ale na pięć tysięcy sto metrów, czyli do granicy wiecznej zmarzliny, gdzie cały rok jest śnieg. E, jesteśmy ubrani na cebulkę. Mam nadzieję, że będzie na tyle dobra pogoda, żeby dało się tam wejść. Wchodzi się po takim kamyczku wulkanicznym, jakby po takich drobinkach. No zobaczycie, będę to pokazywał. E, ale jeżeli będzie wiało, może zacząć padać grad w każdym momencie, wtedy może być ciężko z wejściem, ale na pewno pod sam wulkan podejdziemy, zobaczymy i mam nadzieję zdobędziemy. Sam wulkan Cotopaxi ma pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza, więc jest to ogromna wysokość. W ogóle w Ekwadorze jest ponad czterysta wulkanów, a to jest jeden z największych.
Wieje niesamowicie. Masakra. Jeszcze wysokość tutaj daje się we znaki. Przed chwilą padało. Pogoda nas nie rozpieszcza. Dzisiaj ostatni dzień, taki troszeczkę luźniejszy. Przejechaliśmy z rana za wschodnią kordylierę Andów i dotarliśmy na termy, gdzie woda około sześćdziesięciu stopni. Pokąpaliśmy się, wiadomo, za długo nie można, bo to człowiek by zszedł w takiej temperaturze. A teraz kawałek od właśnie tych term przyjechaliśmy do takiego miejsca, gdzie żyją kolibry. Tutaj ludzie się nimi opiekują, dokarmiają je, są takie poidełka, one tutaj latają w różnych kolorach, można im porobić zdjęcia. Jeżeli chodzi o ten wyjazd, to już byłoby na tyle. Jesteśmy w hotelu, pakujemy się, zaraz wracamy do Polski. Takie krótkie podsumowanie Ekwadoru. Najpiękniejszy kraj, w jakim byłem pod względem przyrodniczym. Bardzo fajne zwierzęta, szczególnie na Galapagos, gdzie one się nie boją, są dobrze traktowane, ludzie im nie przeszkadzają, mogą sobie naturalnie funkcjonować, a my to z bliska możemy podziwiać. Wydaje mi się, że jedne z nielicznych miejsc, gdzie tak jest i można tego doświadczyć na własnej skórze. Naprawdę polecam. Trzymajcie się. Hej!